Cześć, siemanko, z tej strony Vinetu, a to jest Deathmatch na jaka to jest kurwa mapa? To jest... Już dawno nie grałem na tej mapie, jak ona się nazywa? Powiedzcie mi kurwa, bo ja nie wiem. To jest... Jaka to była mapa do cholery? Dobra, mniejsza no. Jest to Deathmatch. Ja, jak widzicie, UMP złudzenie i niebiańska szczelina wysykosa. Tak było. Mama i ma jak co. Kurwa, kapkę to słaby aim. Zapłaci za niego za mało, jak widać. I chuj. Taki słaby troszkę. Nie no, ja cię kurwa zabiję zaraz. No ja pierdolę, ale to Alligator Factory New. No ja to wolę, kurwa. Dobra, takie troszkę, jak widzicie, będzie to króciutki odcinek. Króciutki. No chciałem sobie ogólnie tu pośmigać, nie? Richt. No ty skurwolu pierdolony. Jakiś skurwinok spierdolony. I chuj ci w cyco. Stary, dawaj kiepa, szybko. O, luju, luju, luju. Nara. Nara. Kurwa, taki aim, że ja pierdolę. Zabiję wszystkich chuj. Powiedzcie mi, jaka to była mapka do kurwy nędzy? Workout! A, my friend! I chuj. Jaki skurwol, ja go zabiję, już tam lecę i chuj. Ja nic nie miał. Spierdalaj! Jaki skurwol, każdy ucieknął. Nara.
Nie, w to nie wierzę, kurwa, SG. Nara. Wiem, że aima mam i chuj, mam aima i chuj. Nie mam aima, taki wał. Taki 9. Ty ja mam do takiego gówna skina nawet. Najbardziej mnie rozpierdala w to, że ten SG 553 Pulse przetestowany kosztuje, ze StatTrakiem kosztuje euro, a lekko używany, kurwa, jakim prawem ma kosztować 5? To jest najtańszego widziałem za 5 euro lekko używane ze StatTrakiem, a ja tego mam. A jo, kurwa, jakim prawem? Nie, ja to pierdolę. Jaki skurwol! Ty zabij go, kurwa, do brzyna nie mam nawet. Nie, ja pierdolę, nie, ja go zabiję i chuj. Weź tu, kurwa! No tak myślę, że wbijemy tak. Cyk, szybko, lewa. Kontr, obrót jak pasza, łeb. Już, już, już wiedzą, co się kroją i chuj. I chuj. Jestem przejebany gość. Życie gangstera. Negev i chuj. Już mogę iść? Kurwa, same łepy. Jaki skurwysyn pierdolony. Ja go nie chcę już tego Negewa i chuj. Mam już złe wspomnienia po nim. Nice shot. Jaki wyście są zjeba... O! Nara, my friend. Did you know what I mean? Jak to się tam mówi? Kurwa, my friend. Tak się nie dogadamy. Dawaj dupy, łeb. Szybko. Wybiorę tej chuj. Wy jesteście kurwa normalni? Jaki przechuj? Ty weź kurwa wyjdź z tym Tec 9, ja ci mam w dupie i chuj. A im jak skurwysyn. Nie, ja to pierdolę. Tak to ma tak wyglądać, jak to ma się tak zachowywać, to ja wychodzę i nie zależy mi i chuj. Kolego, tak kurwa, szykuj się śmieciu pierdolony na umysł.
Jakiś zjebu z tym Tec 9. Ty zabij... Nie, kurwa, ale co tam traka, ty ja pierdolę kolego tutaj mamy. AK-47, siatka safari chuj, najtańszy skin na rynku. Lecz bardzo taki, powiedziałbym, bardzo dobre wykonanie jego. Popatrzcie, siatka jest z węża, pewnie aligator, wąż aligator, tak się nazywa. No na pewno coś w ten deseń i na pewno to nie... Zabiłem cię, kurwa, jak tam wparuję, skurwolu. No tak jak mówiłem, zabiłem chuja. Nic tu mi nie wyskakuje, tu mi wyskoczy z 5. Nie, jednak nie. Ej, nazywajmy rzeczy po imieniu, sukinsynu. Ja cię pierdolę, jadę tam zabić wszystkich chuj. Ej, noga biceps! Szybko, aligator! Przecież to kurwa strzelać nie chcę. Ja to pierdolę, mnie zależy mi i chuj. Zaorałem cię jak piątkę po kurwa chlebie. Tak było, Deagle. Pierdolę ci ten twój Mac 10. Nie, ja to pierdolę, wychodzę. Grupa szybkiego reagowania i chuj. Tak się gro, koledzy. No tutaj widzicie, to prosty poradnik, tak. Ty kurwa, hamuj się! Powiedziałem kolego. Nie, kurwa, zaraz tam wyjeżdżam i chuj, tak. Padałem mi plecy zrobił, po prostu się rozpędzał, kurwa, jak malarz. W czwarte miejsce, no niestety doszliśmy w 8 minucie i ja się z wami żegnam. Jestem Vinetu, kurwa, nie dostanę oczywiście nic dobrego, no jak zwykle. Na razie, cześć, trzymajcie się, do zobaczenia. W niedzielę czeka was ranked z Nuka, oczywiście przegrany. A żartuję, no nie wiem, kurwa, może przegrany, wygrany. Na razie, cześć, cześć i do zobaczenia, ejos.
Audio Jungle.